Hej widzowie, to jest intro. Zasubskrybujcie, zalajkujcie. No i jak coś, to będziemy robić fajne bardzo wideo. No i subskrybuj. W dzisiejszym odcinku pokażę wam nowe brainroty w Find the Brainrots. Chodźcie. Widzowie. Pierwszy brainrot legendarny to o tutaj jest, za o tym Pufferball. Następny brainrot, kolejny, idziecie o tutaj, i potem jak jesteście przy nim, idziecie do boku, do tych krabów idziecie, klikacie o tego kraba, co ma taki naszyjnik złoty i macie go, widzowie, macie go, macie. Klikacie potem spawn, nie wiem, idziecie potem od razu do rakiety. Jakby nie od razu do rakiety, możecie też to później zrobić, nie od razu. Tylko że nie wiem, ja po prostu teraz zrobię to, nie wiem. Tylko muszę pierwsze zrobić parkour. Lejs, chodź za mną.
Ja być słaby w parkour.
To jest trudne jak coś. Dobra, ja po prostu poskoczę, bo ja mam taką grawitację.
Jestem.
Ty prób i trzeba takie fuel kanistery po mapie poszukać. O, tu jest jeden, co nie ma na razie fuelu. Też jest o tam jeden, o tam, widzicie? I tam jest chyba jeden, o tam też. Lejs, chodź pomożesz, jak będzie fuel. Ja pójdę po tamten, bo ja mam gravity coil, ale nie idź za mną. Potem jak będzie rakieta, to widzowie musicie wejść do niej i ja wam pokażę. I żeby nie było oszukane, to pokazuję wam i mam po prostu włączone brainroty. Czyli widzicie też te brainroty. Dobra, ja mam fuel canister. Jak będziecie mieli fuel canister, to idziecie do tej rakiety, przytrzymujecie, nie wiem co, albo klikacie i już macie włożony fuel. Jak robisz to solo, to niestety, ale na serwerze wszyscy to robią. Dziękuję. Ja w tym czasie też poszukam nowy ten. Ja też w tym czasie poszukam, co nie?
Mateo! Tam jest Mateo! O! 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 O!
Ej, chodź szybko do rakiety! Wszyscy wkładają.
Come on. O no.
Ja odlatuję.
O no. O nie. Tak!
Musisz przyjść do Fuela, szybko! Dołącz! Jesteś.
No gdzie ja jestem? Nie widać mnie w rakiecie.
Patrz, odlatujemy. Wziął. Ziom.
I tak nagle rakieta wybuchł.
Dobra, widzowie, patrzcie. Macie o tutaj jednego. Nie wiem, to z ostatniego update'u było. O tutaj macie jednego. Co nie? I żeby nowy zdobyć, to musicie o tutaj pójść. Na obby.
Żeby zbyt
Teleport. Musicie zrobić obby ten, co wam pokazuję.
tak zginiesz.
Jak zginiesz, to nie wiem, nie, bo nie dodałem. Chyba będziesz musiał znowu rakiety i ten, od nowa wszystko. Niestety.
Bo
Ej, weź wyłącz muzykę w settingsach.
żeby było dla
Potem. Dobra. I dobra.
na blok, z bloka na blok, z bloka na blok, na kolejny blok, na ten.
Patrzcie, macie tutaj Los Planitos. Te dam. Macie tutaj Los Planitos? Jest. Dobra.
To zmienimy.
Tepacie się na spawna, bo to jest tylko ten jeden, co można chyba zdobyć. Idziecie o tutaj. USA flagę klikacie.
Hell yeah!
I będzie taki Turki, co idzie. Klikacie go. No nie, nie. Nie mogę. O, jest!
O, jestem!
Kliknąłem i macie o tutaj sekreta.
Los Turquitos. A nie, Goblino, Kilino.
Co nie? Chwila, widzowie, bo ja tu gdzieś widziałem jeden, ale muszę sobie zobaczyć tylko w indeksie, dobrze? Sekret chyba, widzowie.
Lucky Block.
Nie wiem, czy to sekret, czy nie.
Mythic Lucky Block.
O, tak. I am a fish out of wody. Jestem rybą poza wodą. Jak to dostać? Pytacie się pewnie. Idziecie na spawna.
Jakby ci to powiedzieć, nie mógłbyś to.
Widzę twoje oko. Idziecie na spawna, potem idziecie tam, gdzie tego kraba mieliście, tylko że nie wchodzicie do tej areny. Klikacie tą płytwę. Boom. O tutaj masz go wtedy w kącie. Widzowie macie. O tutaj jest w kącie wtedy. Dobra. Spawn klikacie.
Ale jeszcze obby!
Jakie obby, co? Ale ten brainrot był w innym update'cie. Ja pokazuję w tym update'cie.
Tralalelo, tralala, orkalelo, orka.
Nie śpiewaj.
Okej. To gdzie jesteś?
No, ja pokazuję dla widzów. Kolejny. Chodź. Dobra, chodźcie. Ja jeszcze indeks zobaczę. O ten. Zrobimy następny, tylko że musimy jeszcze jeden zrobić. Uważaj, Lace, bo będzie dropper.
O nie. Tylko nie dropper.
Musisz pójść, gdzie ten jest jakby... Tak, widzowie, musicie pójść tutaj, gdzie jest taki domek.
Co to jest za moneta?
Zeskakujecie do pralki.
Mogę na nią kliknąć, ale nie wiem co.
Zeskakujecie do pralki, co nie? Widzowie. Ja to, bo mam Gravity Coil, ale jak zrobicie, zejdziecie do samego dołu, macie o tutaj go.
Wow.
Klikacie spawn znowu. Co nie? Klikacie o ten ołówek, o tutaj, co jest.
Jest ołówek. A.
Klikacie... O, kto to mnie walnął? Jakiś Doritos a.
Ej.
Fucking.
Jak się zginie, to trzeba znowu na ołówek.
No Dorito. Jakiś Doritos przeszkadza mocno.
Nie rozumiem tego.
Musisz zrobić. Wy oczywiście nie możecie sprężynek używać, bo pewnie nie wiem.
Nie zrozumiałem.
Czy możecie? Tutaj.
Ale to jest pakra mama ma.
Nie, to nie jest to. Klikasz od niego, musisz mu wpisać odpowiedź. To nie jest trudne, ponieważ na końcu masz x0, czyli po prostu wpisujesz 0. Submit. I macie go. Klikacie spawna.
Kwadrama ten.
I W or L, W or L dostaje się jak ten przez ścieżkę.
Jeszcze nie, bo ja lubię
Nie mogę, nie mam go niestety jeszcze.
Co nie? Musimy zobaczyć film. Chwila, bo ja chcę zobaczyć, czy już wszystkie zrobiłem, widzowie, chyba. Z tych nowych. Ej, Lejs, weź kliknij indeks, co nie? A nie, bo ty nie masz.
Poczekaj.
Dobra, chwila. Nie, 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 nie rób tego.
La, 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 la.
Dobra, widzowie. Patrzcie na mój ekran. Skończyłem wszystkie. Jak nie zrobiłem wszystkich, to nie wiem, bo mi się wydaje, że wszystkie pokazałem wam, jak zdobyć. No i to na tyle, widzowie. No i WRL da się zdobyć przez ścieżkę, ja jeszcze go nie mam. No to pa, widzowie.